Celem naszym to jest głównie, żeby pokazać właśnie jeszcze tym niezdecydowanym, bo takie osoby też są, że Politechnika to nie jest nic strasznego, że to jest, my traktujemy panie i panów tak samo, uważamy, że no, bycie studentem w dziedzinie nauk ścisłych i technicznych nie wiąże się z płcią, a wiąże się z predyspozycjami konkretnej osoby, prawda? I zachęcamy, to nie jest takie trudne, a gwarantuje ciekawy zawód z przyzwoitą pensją po zakończeniu studiów. To jest pewna zaszłość, mi się wydaje, że to się tak zmieniło w dobie skomputeryzowania tej całej sprawy. To już taki obraz jak kobiety, jak to grany na przykład przez panią Grażynę Szapołowską w serialu 40-latek, kiedy w gumowcach gdzieś tam na budowie dworca centralnego chodziła razem z inżynierem Karwowskim, no to już jest chyba przeszłość i nawet ilość pań, które się zgłaszają do nas jako kandydatki na przyszłe studentki, która no się ustabilizowała mniej więcej na poziomie 40% rocznie, to świadczy o tym, że już te młode pokolenie, no młodsze ode mnie, młodsze od pana redaktora, znakomicie inaczej podchodzi do tej całej sprawy. Nie mam specjalnie wyjścia, w domu mam dwie kobiety, to jakbym nie popierał kobiet tutaj w pracy, to dopiero miałbym piekło domowe. Natomiast no tak naprawdę ja bardzo lubię z kobietami pracować, jak zapewne ta opinia bierze się stąd, że szefami wszystkich trzech jednostek, które bezpośrednio ze mną współpracują, są panie, z nimi mi się bardzo dobrze współpracuje. No i również na wydziale, tam w swojej grupie naukowej mam też kilka pań, z którymi bezpośrednio współpracuję, które kiedyś były moimi studentkami, potem doktorantkami, teraz już się usamodzielniły, bo porobiły habilitację i mnie bardzo cieszy, że się rozwijają i tak wspaniale. Mam nadzieję, za kilka lat zostaną profesorami i zajmą moje miejsce.